Z ubolewaniem słucham tej populistycznej dyskusji, gdzie jedni populiści ścigają się z drugimi, co oni by nie dali. Rząd rzuca kiełbasę wyborczą, opozycja mówi: nie, no więcej pieniędzy na wszystko, jak w każdym innym punkcie. Ja nie wiem, czy państwo naprawdę nie rozumiecie, czy tylko udajecie, że nie rozumiecie, że nie ma darmowych obiadów, że to wszystko trzeba skądś zaspokoić, że obiecywanie jednym na koszt drugich kończy się tym, że inni będą bardziej obciążeni, a nie, że wszystkim będzie lepiej. Czy nie rozumiecie tego, że jeśli się refunduje leki, to ich cena idzie w górę? Przecież to jest wielokrotnie sprawdzone. Czy nie rozumiecie tego, że państwo prowadzone w taki sposób to jest wjeżdżanie w jednokierunkową uliczkę do rozdawnictwa, tak? Zawsze łatwo się w nią wjeżdża, łatwo się obiecuje i potem wszyscy są zakładnikami tego, bo nie ma nikt odwagi po stronie opozycyjnej powiedzieć, że to jest bez sensu. Ludzie się przyzwyczajają do tego, że rząd im coś obiecuje, nie rozumieją najczęściej tego, że to w sumie sami sobie finansują, tak? Ale no, patrzą krótkowzrocznie i tak państwo się pogrąża w tej spirali obietnic. Czy nie widzicie, do czego to zmierza, tak? No, zaczęliście tę kadencję od 500 plusów, kończycie ją na podnoszeniu na 800 plus i cała ta kadencja upływa pod znakiem rozsypywania pieniędzy. Już mamy inflację kilkunastoprocentową i nadal wam mało. Do czego chcecie doprowadzić? Dlaczego jedni podatnicy będą wyróżniani kosztem innych, a zwłaszcza, że tu w większości ci, którzy są beneficjentami, to jednocześnie akurat nie są podatnikami, więc tym bardziej jest to niesprawiedliwe. Dlaczego, mówiąc językiem tej ustawy, potrzeby zdrowotne innych ludzi będą uzależnione od tego, czy sobie mogą to pozwolić, a potrzeby innych mają nie być uzależnione od tego? Dlaczego ciężko pracujący Polacy zawodowo zaangażowani mają w wieku produkcyjnym, właśnie ci, którzy dźwigają, ciągną tę całą gospodarkę, oni mają nie mieć tego przywileju w takim razie? To jest to oczywista nierówność wobec prawa. Jest to niekonstytucyjne w związku z tym. Jest to przede wszystkim nieodpowiedzialne. Wszystko, co jest darmowe, jest też nadużywane. Chyba też sobie z tego zdajecie sprawę, że jako populiści mówicie tylko o tej stronie medalu, o której chcecie mówić, o tym, że pomagamy biednym, że kogoś tam nie stać, ale dobrze wiecie, że jest też zjawisko nadużywania leków, że jest też zjawisko hipochondrii, jest zjawisko lekomanii i ci wszyscy ludzie też dostają to narzędzie do ręki. Wiecie o tym, że na przykład antybiotyki są chronicznie nadużywane, tak? Przez ludzi, że stosowane są do chorób na przykład wirusowych, gdzie i tak nie pomagają, ale ludzie sobie życzą. Więc jeśli będą darmowe, to tym bardziej sobie będą życzyli. Czy nie dostrzegacie tego, że to jest bez sensu wszystko tak naprawdę? Przecież finansowanie leków w ten sposób, że ja zapłacę w aptece, jest tańsze niż to, że ja zapłacę podatek, przy którym państwo musi się napracować, ścigać mnie, zaglądać mi do kieszeni, patrzeć, czy ja się na pewno dobrze rozliczyłem, potem przesłać pieniądze do ministerstwa, z ministerstwa do NFZ-u, z NFZ-u rozdzielić do poszczególnych aptek na refundację.
Panie pośle, proszę kończyć.
Przecież to oczywiście, że wyjdzie drożej.
Dziękuję bardzo.